Podejrzewam, że Rafon sam byś chciał, kurwa, żeby na przykład ktoś ci konia walił na I M. Serio? Serio to jest taka awantura i wielkie halo? Nawet jeśli to był D J Palasite i nawet jeśli ktoś mu walił konia i się lizali, to kurwa to jest awantura jakaś? Niczego nie wiem, cenzura, no, no, no zapomniałem, spoko, ale chuj. No nie wiem. Nie wiem, jak to wygląda, proszę państwa, ale awanturą bym tego za skurwysyna nie, nie nazwał, nie? Ale ludzie, no pełno szotów już z tego, no ale chuj z tego, że są kurwa szoty, gościu. Siedzi sobie Žiżej, tak? No siedzi se Žiżej, kurwa, tak, o. Liże się z laską. Ona mu napierdala konia. I to jest kurwa afera? Kurwa, serio? To, to jest taka afera? Że laska mu konia waliła? A co to kurwa jest? On, on jest pierwszym człowiekiem, że mu laska konia wali? Ja pierdolę, ludzie, serio, opanujcie się, kurwa, to nie jest żadna afera, do chuja. Też bym, kurwa, chciał, żeby jakaś laska mi konia waliła na I M-ie. <laughs> W chuj ludzi się gapi, adrenalinka, chuj stoi jak naga. I chłopie konik walony, też bym chciał. <laughs> I nie jest to, kurwa, pod żadnym, pod żadnym pozorem jakaś afera i, kurwa, w ogóle po chuj to nakręcać, nie wiem. Rafonix tak jak tego, tak jak dopinguję cię, trzymam twoją stronę przeciwko Magikalowi, tak teraz, szczerze powiedziawszy, no nie wiadomo po chuj Rafon to robisz, nie? Nie, nie wiem po chuj Rafonix ro-, robisz z tego jakąś wielką aferę, bo, bo to nie jest, bo to nie jest w sumie, to jest nic takiego, kurwa, Jezus Maria, no siedzi na I M-ie na publice, kurwa, laska wali mu konia, liże się z jakąś laską żiżej. Yy, i tyle, kurwa, to nie jest jakaś afera, że trzeba to nadmuchiwać, kurwa, na, na necie, ja pierdolę. Podejrzewam, że Rafon sam byś chciał, kurwa, żeby na przykład ktoś ci konia walił na I M-ie i też byś się cieszył. Kurwa, więc nie, nie czaję, nie czaję w ogóle akcji, nie? Po co nakręcać z, te, z tego afery, nie? Tym bardziej, że trochę chujowo, znaczy dobra, bo później będą, że się dopierdalam do Rafonixa. No ale nie no, Rafonix, słuchaj. Yy, moim zdaniem, kurwa, uważam, że źle robisz, ponieważ D J Palasite nie napierdalał na ciebie.
Yy, nie napierdalał na ciebie Rafon ten D J Palasite. Jak miałeś spinę z Adamem i z Kingą, tam gdzie, wiesz, tam Adama uderzyłeś w ten live, gdzie się później z Kingą pokłóciłeś, to D J Palasite nie komentował tego zdarzenia, że zjebałeś i kurwa z Kingą się coś tamtego i z Ada- Adamowi wyjebałeś. Żyżej nie gadał się, nie gadał na twój temat, nie, nie robił z tego afery tobie, nie napierdalał na ciebie. Nic nie gadał, nie odzywał się, bo to nie była jego sprawa. I trochę chujowo robisz, że, że jak Żyżej się tobie nie wpierdalał, tak teraz jak jest taka drobnostka, to ty się wpierdalasz Żyżejowi i zaczynasz robić aferę z tego, że jakaś laska mu konia waliła. Bez sensu trochę, nie wiem. Ja, no po prostu, Rafon, słuchaj, jak, jak Żyżej się tobie nie wpierdala, to nie widzę sensu takiego, żebyś ty się wpierdalał, nie? Jemu w życie. Serio, serio, to jest chujowe, nie lubię czegoś takiego. Nie lubię czegoś takiego, jak się komuś, jak się ktoś komuś wpierdala z, w życie, nie? Bezpodstawnie. Gdzie ktoś, wiesz... Bez sensu trochę, bez sensu. Nie wiem w ogóle o co ta cała afera. No ale nieważne, kontynuujemy Omegle. A ja sobie wypiję kiela.
Znów na mazo bez dachu, Malik Playboy roku co roku. Zakupy w Witkacu, kreski na przekątne stołu. Żółta szmata Pikachu, nawet kurwy mam z importu. Stylowo dzieciaczku, to ledwo sięgasz mi do stóp. Czerwone podeszwy po czerwonym dywanie. Moje trampki z nazwy, jakbym był chrześcijanem.